Cześć wam, tu Szurien w małym filmiku, pierwszym odcinku, którym to jest zagrajmy w Minecraft multiplayer, a ze mną dzisiaj jest...
Ojen.
Halo?
CKSG, witam, witam.
Tak, ja tu chwilę, tu tylko ustawię...
Szurien.
Jestem, tylko ja tutaj ustawię stoper.
Nic nie słyszę. Halo, halo, gaty się palą.
Jestem!
Dobra, no to co najpierw zrobimy?
Dobra, i najpierw ścinaj drzewa.
Stary. Dobra, się przyda. Nie lubię bagien, ale za to fajnie się urządziła w chyba drugim sezonie Minecrafta na obcasach Magic 89. Całkiem spoko.
Kuba, wiesz, że to nie jest seria, żeby pochwalać czyjeś filmiki albo coś w tym stylu?
Wiesz, że nagrywamy?
Wiem.
Chyba.
Znaczy CKSG.
Czemu mówisz do mnie po imieniu?
Przepraszam. Dobra, ile masz drewna?
Nie słyszę, coś mi przerywa. Drewno zbieram.
Ile masz drewna?
Co je? Drewno już nie mogę zbierać.
Kuba!
Co jest?
Znaczy ten CKSG.
No. No.
Nie, trzymaj to drewno i szybko chodź pod ziemię się kop.
Dlaczego?
O, tu się kop pod ziemię, bo będą moby.
O kurde, szybko, kopię się tuż obok ciebie.
Dobra, jesteś.
Ja cię obok ciebie nie widzę, kopałem się nie wiem, koło ciebie. Do ponad to kopałem.
Kopię się do ciebie.
Czekaj, to ja jestem, czekajcie.
Kuba, nie aż tak nisko.
Ty, Szurien, nie widzę cię.
Nie aż tak nisko.
Ej, czemu mnie rąbnęłeś? Jołku jeden. Dobra, zamykaj, może nam się tu nic nie spełni.
Dobra, ja tutaj rozjaśnię. O, nie, dobra. Chyba widzowie nie będą nic widzieli. A więc dobra, to co robimy?
Czekaj, może, chociaż może dla siebie rozjaśnię. Czekaj, ustawienia graficzne. Jaskrawo, ustawiłem na jaskrawo, to może coś zobaczę. Może tu wykopiemy naszą pierwszą, jakby to powiedzieć, klitkę. Ja mam crafting box. Table, nie wiem.
Masz crafting, to stawiaj.
Tu jest. Kilofa dla ciebie też zrobić?
Tak, tak.
Możesz, jak chcesz, nie?
Dobra, kiepsko cię słyszę, daję ci kilofa. Masz, daję kilofa.
Gdzie jest kilof?
Rzuciłem ci go właśnie. Sorry, bo nie mam jakieś problemy z guzikiem Q. Ej, stary,
Ja go nie mam.
troszkę cię przepraszam, ale się
Przerywasz mi. O, już mam.
komputer mam dosyć kiepski. Ej,
Co?
to ja mam komputer kiepski i mi się ścina kompletnie Minecraft.
Dobra, nieważne, czekaj.
Czekaj.
Kop, weź kop tutaj.
Czekaj, dopiero mi się odciął Minecraft. Pokaż jeszcze raz. Pod ciebie?
Nie, nie pod siebie, nie pod siebie. Kop tak o.
Taką spiralę?
Nie, sorry.
Czemu mnie...
Niechcący. Kop tak o, musimy zdobyć 8 kobla.
Stary, gdybyś widział buga, którego ja... Ej!
Nie kop tu. Ile masz kobla?
Ty masz mojego crafting boxa?
Nie, tu stoi.
Ty masz mojego crafting boxa?
Tutaj stoi.
Wykopmy tu jakąś klitkę i łóżko zdobądźmy.
Ej, ile masz cobblestone'a?
Właśnie zero, nie wiem, co się dzieje, mam jakieś dwa? Dwa! Na razie, bo mam bugi, kurde.
To daj mi.
Słucham?
Daj mi.
Trzymam kobla, masz. Co jest, że nie mogę kół wywalać? Muszę sprawdzić moje ustawienia graficzne.
Nie przeklinaj.
Jak? Sterowanie. No upuść się z kułaku mi chyba nie działa.
No już mam te twoje koble.
O, już mogę rzucić. Sorki, że ci dirta mojego rzuciłem. Przepraszam. To będzie nasza klitka. Ej, mi też daj miecza. A nie bądź ham.
Czekaj.
To więc. O, widzę tam miecz, ale sorki, no,
Co? Weź, bo przerywasz. Co to slajmy?
dobra, teraz mnie słychać?
No, ej, co to slajmy są?
Powiększam naszą chomiczą. No nie wiesz, że od nowej wersji slimy się spawnują na biomie tym, no.
Czemu tutaj kapie?
Bagnistym? Się spawnią teraz. Trzeba spawnerków będzie oglądać.
No, na poważnie? Na poważnie?
No powaga. Miło by było, jakbyśmy jeszcze wiedźmy spotkali. Wiesz? Wiedźma to w ogóle by było coś spotkać. A najlepiej domek, bo tam można jakieś tam chyba jakieś itemki z nowej wersji znaleźć. Ale co ja mam jakieś lagi ze zbieraniem tym całym? Mam jakieś lagi.
Czekaj, Kuba, czekaj.
No slime nad nami super ładnie. Ej, nie ma... No już.
Powiększam nam klitkę. Mam jakiś bug z koblem, ale szczegół.
Dobra, przepraszam moich widzów za to, że nic nie robiłem, ale musiałam pójść po chleb. W jajku.
Trzeba jeszcze
Co?
się skończyła, czy nie?
Przerywasz mi.
Tak, wiem, że przerywa. Nie moja wina, że mam. Dobra. Jak mamy sprawdzić, czy jest noc, czy jest dzień?
No patrz!
Czekaj, bo mam drobny problem.
Noc jest!
Spoko. Mam jeszcze... Ej, czemu mnie walnęłeś? Ham nie bądź.
Niechcący.
Czekaj. Co tu przepalałeś? A, drewno na pewnie po... A, no już wiem. Na węgiel drzewny robiłeś.
No.
Troszkę tu obniżam, bo ja nie lubię...
Ej, masz jedną pochodnię.
Zawsze coś. Jedna lepsza niż nic.
Albo nie, masz dwie.
A Szurien, mam pytanie. Skąd będziemy... Kiedy będą nasze odcinki wychodzić?
Jeszcze raz.
Tak, wiem, że przerywasz. Kiedy będą nasze odcinki wychodzić? Tak może.
Może tak co tydzień?
Co tydzień? No dobra, mogą co tydzień wychodzić.
Mam pomysł.
Mi tam pasuje. Tylko pilnuj czasu, bo wiesz dobrze, że ja nie nagrywam, tylko ty. Bo ja tam programu żadnego nie mam. O, dzięki za mieczyk kamienny.
Bardzo proszę.
Najpierw zużyjmy drewniane rzeczy. W ogóle wpadłem na może jakiś na taki dobry pomysł całkiem, o ile mi zostało jeszcze wystarczająco drewna. Tak. Kurczę, to jest, że no już crafting box. Wpadłem na taki drobny pomysł, wiesz?
No.
Żeby może skrzynkę postawić gdzieś. Mądre chyba, co nie? Stawiam ją koło piecyka. Mój crafting box postaw koło tego, o tutaj, o tutaj.
Albo nie, nie.
Postaw koło skrzynki, to będzie tak wszystko wie.
No właśnie to chcę zrobić.
A ja do tego pomyślę, jak naszą klitkę pani robi.
Przerywasz.
Jakby ktoś nie mógł przerywa, bo dobrze to wiem. Jak mi przerywa.
Przerywasz. Halo?
O, uszy.
Elo. Dobra, słyszysz mnie?
No, słyszę.
Spoko. A mam pytanie może. Takie jedno pytanie mam.
No.
Wiesz? Jak ci idzie z tym głodem? Bo mój głód to już pół mięska nie mam.
Pół?
Tak, ja połowy mięska nie mam.
Ja nie mam dwóch mięsek.
Dlatego... Oh my god, tak szybko ci się głód zużywa?
No bo ja dłużej grałem niż ty.
Może? Nie wiem, bo ja tutaj wiesz. Ja to myślę nad jakimiś...
O Boże, slajmy tu wpadają! Kuba! Kuba! Kuba!
Tak? No czekaj, bo mi się strasznie łatwo się...
Ty, słuchaj. Ja mam dwa slimebole.
No. Spoko. Ej, czekaj, ja tu wykopię może jakieś przejście na powierzchnię.
Mhm. A ja się pozbędę slime'ów, bo mnie denerwują.
Jakieś A mnie to nie, przez nie mam strasznych lagi Minecrafta.
No ty nie trafiam.
Bo ty ślepa genia jesteś. I tyle.
Mam pomysł.
No to mów już, geniuszu, o twoim genialnym pomyśle. Kurde! Patrz, jaka ze mnie mądrała. O kurde, slime, slimy! Wracam do wody. Ja tam przez wodę wolę pływać. Czekaj, dirta. Potrzebuję. Czekaj, zaraz to zamknę, bo wejście niestety, wyjście mi nie wyszło najlepiej.
Co ty zrobiłeś?
Za to bardzo wodę wlałem na trochę. To wyjście, nie kop się przed siebie, nie kop się przed siebie do góry, bo potopisz się do wody. Wiesz?
Powiedzmy, że zrozumiałem.
Próba raz, dwa, trzy, szurien, szurnięty, próba raz, dwa, trzy, szurien, szurnięty.
Przestaniesz?
A, <laughs> będzie coś bredził przy zacinaniu się w Minecrafcie. I komputerze w sumie całym. Ej, ta woda już powinna... O, właśnie, tak zrobić.
Bo ja się kopałem. <clears throat>
Aha, spoko, czyli oboje jesteśmy kompletne debile dwa. Tu trzeba tak bokiem iść. O kurde, teraz one tu są. Tu one są. Tu to są te mędy. Nie mogę trafić. Ej, kurde, woda się wlała, ja nie zauważyłem nawet, że się mogę udusić zaraz. No, złaź wodo. Wiesz oczywiście, że już dzień wstał.
Slajmik! Ej, ej, wiesz, że wpuściłeś do nas dwa zwierzątka, trzy zwierzątka? Zobacz, jakie mamy piękne zwierzątka, Kuba.
Kurwa, nie. No, mnie broń.
Szurien, próba, szurien. Broń mnie, mój obrońco! Broń! Kurde, broń!
Nie wrzesz, bo ciebie będzie za mocno słychać.
Nie spadło mnie. To ja będę huśkiem? I to będzie moje...
Będzie ciebie na filmiku za głośno słychać.
Uratowałeś mnie?
Przed czym?
Przed slime'em, bo mnie tu coś biło.
Wiesz, że tu były małe slajmy, które nic nie robią.
A ja właśnie robię wyjście na powierzchnię. I tu mam dużego slime'a i ciebie.
Ja już zrobiłem.
Bij! Weź, ja tego uderzyć nie mogę. Giganta. Kurde, gigant ze stali mam.
Zabił cię?
Tak, bo się zaczął Minecraft. Ej, dzięki. Weź nie zbieraj moich temków, bo ja się zespawnowałem w sumie tuż obok. To już się zbieram.
Masz swoje drewienko.
CKSG was slain by slime. Super. Ja ci zginąłem, miło.
Kuba. Nie wiem jak ty, ale ja ścinam drewno i buduję dom. <clears throat>
Super, z drewna będzie nasz pierwszy domek.
No, ty, kończymy.
To już minął czas?
No.
To czekaj, to pozbieram.
Kude! No nie!
O! Ja też już zginął, miło. Nie jestem pierwszy.
Dobra, kochani widzowie.
No.
To do zobaczenia. Komentujcie, subskrybujcie i żegnam was ja, Szurien i... Halo!
I cześć, cześć. Super, ja tu się z slime'em mi bije, który cię zabił.
Aha. Dobra, to do widzenia, pa.